Witam Was serdecznie, nazywam się Sylwia Kondratowicz. Jedną z moich największych, jednym z moich największych marzeń i pragnień mojego serca jest wolna, świadoma Polska i wolny, świadomy świat. <clears throat> Jak już wiecie z poprzednich filmów albo dla tych, którzy nie wiecie. Chciałam ten film nagrać w jakimś świętym tak zwanym spokoju, w pięknych okolicznościach przyrody. <laughs> Aktualnie po pierwsze zachodzi słońce i szykuje nam się tutaj burza. Po drugie, towarzystwo, które przyszło na drugi brzeg tak zwany, również ma swoje własne prywatne pomysły na zagospodarowanie czasu. Mam nadzieję, że to wszystko w tym filmie nie będzie słyszalne, jak będzie, że dacie sobie z tym radę. Ja również postaram się swoją koncentrację i swoje skupienie dopasować tak, ażebyście dostali wszystko to, co chciałam przekazać i żeby ten film był jak najbardziej przystępny dla Was. Słuchajcie, ja chciałabym wyjaśnić tylko, dlaczego czasami dużo ostatnio o tym myślę, ponieważ czasami mój wzrok błądzi gdzieś, gdzie, gdzieś, gdzie jestem poza kamerą, także nie widzicie mojego wzroku. Ja sobie szukam po prostu tam w przestrzeni gdzieś punktów zaczepienia, tam sobie hakuję tak jakby te swoje tematy, myśli, próbuję to wszystko uporządkować, ponieważ tego jest zazwyczaj bardzo, bardzo dużo. I ja sobie po prostu badam też świat. Oczywiście wracam do Was później, natomiast z przestrzeni do mnie przychodzą tak jakby konkretne informacje i ja sobie zrobię, robię z nimi później co chcę, co potrzebuję, tak żeby Wam dać to, co według mnie najistotniejsze. To tak, tytułem wstępu, ponieważ ostatnio to do mnie przychodzi dosyć często, to poszukiwanie w przestrzeni. Tak, natomiast dzisiejszy temat jest dla mnie tematem bardzo, ale to bardzo istotnym. Jest to temat ciała, jest to temat nagości, jest to temat, który chciałam poruszyć już od bardzo, bardzo, bardzo dawna. I no, mam nadzieję taką i wierzę, że uda się dziś. <laughs> Mam nadzieję i wierzę, że ta burza jednak mimo wszystko ominie nas, a przede wszystkim pozwoli mi nagrać film. Słuchajcie, temat, który Chcę dziś poruszyć temat nagości, temat ciała. Jest dla mnie szalenie istotny z bardzo wielu przyczyn. Po pierwsze, z tytułu moich własnych osobistych doświadczeń oraz wpływu jakichś traum, wpływu jakichś doświadczeń właśnie życiowych na, na traumy, na późniejsze doświadczenia związane z ciałem, z akceptacją, z nagością. To jest dla mnie szalenie istotne z seksualnością, jak to później działa, co z tego wynika, jakie się rodzą blokady, bariery, jak później sobie z tym można radzić lub nie. Mrówki po mnie chodzą. Mm, tak, to jest jedna rzecz, ale też to, co do mnie ostatnio przyszło bardzo mocno, kiedy byłam nad morzem, a mianowicie jakiś bunt w momencie, w którym zapragnęłam dosłownie wyjść, nago wyjść, nago, tak jak stworzył Bóg człowieka, jak stworzył mnie. I poczułam, i poczułam bunt niejako, można powiedzieć, czy też ciało moje, dusza ma, poczuła bunt na to, że jak jest możliwe to, że ktoś, kto jest ubrany, a zostało to narzucane, narzucone mu przez drugiego człowieka, przez politykę, przez jakieś cudze poglądy, przez pomysły na manipulację ludzkości, jakim prawem dana, dane osoby mogą, a ja nie, tak jak mnie stworzył Bóg, ponieważ jesteśmy również gatunkiem, jednym z gatunków zwierząt i poczułam po prostu taką niezgodę, że jak to przecież zwierząt się nie ubiera, no dobrze, niektóre się ubiera <laughs> faktycznie, ale chociaż na chwilę. Natomiast <clears throat> jakim prawem mogą na plaży być ludzie ubrani, a ja nie. I ten moment, w którym właśnie poczułam całą sobą, że chciałabym móc, tak jak mnie Pan Bóg stworzył, dosłownie być na plaży, opalać się, <laughs> mieć równą opaleniznę. Tak, od tego się zaczęło i ja to przyznaję. Zaczęło się od tego, że poczułam, że jak to, no jestem nad morzem i chciałabym opalić się równo, tak wszystko tak jakby mieć odkryte. Natomiast później poczułam, wow, jak mogę być wolna w tym, jak to może być. Ja doświadczałam już tego, tego nagiego, nago doświadczałam słońca już niejednokrotnie.
nad morzem, gdzieś, gdzieś w oddali, gdzieś tam, gdzie nie było ludzi, zawsze starałam odsunąć się i to było takie naturalne. Natomiast nagle w momencie, w którym upał był naprawdę prawie czterdziestostopniowy, tam gdzie pójście na plażę parę kilometrów stąd, tak mówię, tam gdzie aktualnie się znajdowałam, to był naprawdę nie lada wyczyn. Poza tym czas, w momencie, w którym nie do końca mogłam sobie też na to pozwolić, to był czas i stąd też przyszło zastanowienie moje, jak to jest, a jak powinno być, czy też jak ja to sobie wyobrażam i jak ja się z tym czuję przede wszystkim. I poczułam taki fałsz, poczułam fałsz dosłownie wśród ludzi, czy też może ideologii dotyczący tego właśnie, jakim prawem ja mam iść tych kilometrów X X X Z, a ktoś, kto wystarczy, że założy dwa kawałki tak zwanych, tak zwanej bielizny kąpielowej, może już być i może się opalać i może tak trwać od rana do wieczora, a ja nie. To zrodziło we mnie ból, bunt, to w ostateczności zrodziło też płacz. To zrodziło we mnie bardzo głębokie poczucie niesprawiedliwości i poczucia, że no nie jest to tak, jak powinno być, że ja to czuję zupełnie inaczej i w moim odczuciu właśnie powinniśmy mieć możliwość, ponieważ ciało nasze jest darem od Boga, powinniśmy mieć możliwość jednak roznegliżować się, jak to mówią niektórzy, czy po prostu wyjść z tym ciałem naszym, takim jakie je mamy. No ja mam akurat takie, jakie mam. Jedni chcieliby mi przypisać czy przydać pięć kilometrów, dziesięć, być może piętnaście. Dla jednych jestem za chuda, dla innych jestem w sam raz. W każdym razie, bez względu na to, jak jest to odbierane przez przeróżne istoty inne, w każdym razie ja poczułam ból wewnętrzny, duchowy, taki głęboki, naprawdę głęboki ból, bunt, po prostu bunt i niezgodę na to, jak ja mam z tym, co dał mi Bóg, chować się i jak ja mam właśnie, jakim kosztem to wszystko też funkcjonuje, to zobaczyłam dopiero później. Także są sytuacje w życiu, ktoś by powiedział takie drastyczne, normalne, zupełnie normalne, a jednak wciąż przynoszą one lekcje, przynoszą doświadczenia. Dla mnie to była sytuacja bardzo, bardzo mocna, odczuwalna psychicznie, fizycznie, duchowo, mentalnie, emocjonalnie, jakby holistycznie.
Choć jak wiadomo, również materia to duch, duch to materia na wszystkich poziomach, na najgłębszym poziomie dla mnie było to doświadczenie bardzo poważne, przykre, bardzo przykre wręcz. Ostatecznie postanowiłam oddalić się bardzo blisko, tak tylko żeby po prostu nie powodować jednak tych spojrzeń, nie powodować, nie narażać się na mandat, ponieważ też byłam na wyjeździe służbowym, więc takie atrakcje, a, a był to również początek tej mojej drogi i, i jakby wynurzania się z tym, jak to czuję, jak to widzę i co zrobię z tym. Więc też nie kryłam się z tą nagością, natomiast no jakby nie było, odchodziłam gdzieś tam kawałeczek z tym. I po powrocie, po powrocie oczywiście znalazłam również plażę nudystów, oczywiście znalazłam sobie kącik, w którym mogłabym zażyć tej kąpieli, zażyć kąpieli słońca, zażyć promieni słonecznych i jakoś odnaleźć się sama w sobie, ze sobą. Oczywiście spotkało się to z różnymi konsekwencjami w momencie, w którym korzystałam nago z tej kąpieli słonecznej, z kąpieli wodnej samotnie. Również nie obeszło się bez ciekawskich spojrzeń, bez ciekawskich odwiedzin i przy lekkim niezrozumieniu, jakżeż mogę nago opalać się, kąpać i mogę chcieć sama być. Także to pokazuje też, na jakim no jeszcze jesteśmy niejednokrotnie świadomościowo etapie i co to oznacza dla wielu ludzi temat ten, natomiast i film ten jest nie po to, ażeby budzić sensację, jest nie po to, ażeby z kimkolwiek kłócić się, czy mm, jakoś obnażać ideologicznie, czy obnażać właśnie fizycznie, ponieważ jak widzicie, no jestem jednak w kostiumie, więc też przekaz, mam nadzieję, będzie jasny. Dla mnie rzeczą istotną jest szalenie, abyśmy zrozumieli po prostu wszyscy wreszcie, jak jeden mąż, <laughs> jak to się mówi, że to ciało jest nam dane od Boga, że to nie jest nic zdrożnego, nic nadzwyczajnego, nie jest to coś, co trzeba kryć, wręcz przeciwnie. Jest to coś, z czym się rodzimy, z czym umrzemy i uważam, że powinno być to dla nas wszystkich jakby normalne, ogólnodostępne, I, i świadomość tego, że jesteśmy normalni w tej nagości, że jesteśmy z własnym ciałem, że to jest normalne, że my się po prostu rodzimy w nim, że to jest pojazd dla niejako naszej świadomości, że to jest dusza w przejawie materia, w przejawie materialnym, dusza po prostu istniejąca, jakby, no tak, tak, przejaw tej świadomości, który w jakiś sposób musi też wyjść, żeby móc się zamanifestować, żeby była ta interakcja, żebyśmy mogli w tym systemie jakby działać, funkcjonować, istnieć. Natomiast o czym chciałabym mówić, mianowicie o tym, że to, w jaki sposób nasze ciało, postępowanie z tą nagością, w jaki sposób zostało to zmanipulowane, w jaki sposób zostaliśmy niejako wprowadzeni w stan ukrycia z tym, co jest naturalne, z tym, co mamy na co dzień, z czym się rodzimy i z czym umieramy, to ta, ta nagość zakrywana regularnie i jakby wstyd, w który jesteśmy niejako wpędzani z wielu przyczyn i w wielu miejscach, on prowadzi właśnie do wynaturzeń. To nie jest tak, że brak zakrywania ciała prowadzi do wynaturzeń, to zakrywanie go prowadzi właśnie do przemocy na tle seksualnym, do, do braku akceptacji tych naszych ciał, do problemów seksualnych, do nadużyć, do fiksacji. To jest to, z czym chciałabym, abyśmy wreszcie umieli sobie poradzić na skalę lokalną, na skalę globalną, na skalę prywatną. Stąd też ten film, ponieważ chciałabym po prostu, abyśmy wszyscy mieli możliwość być świadomymi, co też to powoduje i jaka jest przyczyna właśnie wielu problemów, wielu, wielu sytuacji związanych z nagością i z naszym ciałem, ponieważ wielu ludzi nie godzi się z tą nagością, nie godzi się z własnym ciałem i nie godzi się i nie akceptuje również nagości innych ciał. A tak jak mówiłam, jest to rzecz boska, rzecz ludzka. Nikt nie ubiera, nie ubiera sarny w bojówki, w kostium kąpielowy, w mini, nikt nie ubiera w to niedźwiedzia, nikt nie ubiera w to jorka. No dobrze, tu może akurat tak. Natomiast <laughs> generalnie zwierzęta nie mają obowiązku ubierania się i uważam, że my jako istoty ludzkie, jako istoty boskie, jako część dzieła stworzenia również powinniśmy mieć możliwość decydowania o tym, czy chcemy się ubierać, czy nie. Ja osobiście jeszcze chciałabym dodać, że ja osobiście lubię tekstylia, kocham tekstylia, jest to dla mnie również rzecz szalenie ważna, szalenie istotna i to nie jest tak, że jestem zupełnie przeciwna tym tekstyliom. To w ogóle nie jest tak i nie w tym rzecz. Rzecz w tym, aby ta nagość była normalna, aby to było dla nas, aby zarówno samochód, jak rower, czy też przemieszczanie się pieszo było dla nas po prostu dostępne, było dla nas rzeczą normalną. I to jest coś, z czym chciałabym, abyśmy w końcu jakoś uporali się, abyśmy mogli decydować o tym, czy chcemy poruszać się, czy chcemy opalać się, czy chcemy być i kiedy chcemy być nago, zupełnie bezpieczni, zupełnie normalnie, ponieważ tak jak mówiłam i powtarzam jeszcze raz, nagość jest darem od Boga, tak zostaliśmy stworzeni i jest to nasz dar. I ten film jest niejako uświęceniem i, i ku um, uświęceniu jakby ciała ludzkiego jest to film dla mnie szalenie ważny. W tą stronę również chcę iść i mam nadzieję, że przyszłość i też wierzę i wiem, że przyszłość narodu polskiego, narodów całego świata, że przyszłość globalna również zmierzać będzie w kierunku um, aktywności natu- naturalnej, naturystycznej, ktoś by powiedział, czy nudystów. Słuchajcie, generalnie jakkolwiek to zwał, dla mnie jest to po prostu natura, jest to po prostu coś, co dla nas jest zupełnie normalne i jest to dar. I chciałabym i życzę sobie i Wam, abyśmy mogli korzystać po prostu z tej naszej natury wtedy, kiedy mamy ochotę i wtedy, kiedy mamy na to czas. Aby to się stało rzeczą normalną, abyśmy mogli, tak jak plaże są dostępne dla ludzi w kostiumach, dla ludzi ubranych, abyśmy mogli również my, chcący być w naturze z naturą sto pro, korzystać właśnie z tej natury sto pro, czyli tak jak nas Pan Bóg stworzył i być w niej szczęśliwi i tak jak mówię, bezpieczni, bezpieczni przede wszystkim. I głęboko również wierzę i wiem, że ten moment, w którym połączy człowiek właśnie tą swoją naturę, cywilizacyjną, związaną z cywilizacją, tą naturę jakby zakotwiczoną w tym matrixie tak zwanym, w tej materii gęsto fizycznej, typu tekstylia, typu samochód, rower, typu wszystko to, czego można dosłownie dotknąć <laughs> namacalnie. Kiedy połączymy to z duchowością, rzeczą zupełnie normalną, stanie się nagość i stanie się to, abyśmy mogli być nago wtedy, kiedy to czujemy, potrzebujemy i wtedy, kiedy jest nam potrzebne to. W tym filmie chcę podziękować Wam, każdemu z Was, której, któremu udało się dotrwać do końca, każdej i każdemu z Was zainteresowanej i zainteresowanemu tym tematem. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, dziękuję. Zapraszam Was do następnych moich filmów, a przede wszystkim również zapraszam Was do odkrywania swojej cielesności, do odkrywania swojej fizyczności, do odkrywania własnych ciał i duchowości ciał. <laughs> Żegnam się z Wami serdecznie, ponieważ wjeżdża tu już kolejny samochód i jeżeli zrobi się jeszcze głośniej, po prostu może to nie być już dla Was mm, tak przyjemne w odbiorze. Dlatego żegnam Was jeszcze raz, dziękuję pięknie, do zobaczenia, do usłyszenia i namaste.